Na szczęście pogoda dopisała, więc wycieczka do wiatraka w Kocilewie mogła się odbyć. Dzieci z placówek W S M wzięły udział w warsztatach mielenia mąki na terenie dawnej wieczystoczynszowej osady młynarskiej. Zajęcia zostały zorganizowane przez Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie pod otwartym niebem.
Akurat w tym roku prezentujemy techniki mielenia zboża, bardziej te archaiczne, czyli takie, które są oparte o żarna. Chodzi przede wszystkim o to, żeby każdy mógł sam spróbować, jak taki proces wyglądał. Dlaczego, dlaczego na to, na to zwracamy uwagę? Zaangażowanie, jakiekolwiek zaangażowanie w taki proces jest o wiele bardziej efektywne, jeżeli chodzi o naukę, czy też późniejsze zainteresowania. Stąd staramy się czynić to w taki sposób, aby każdy mógł spróbować, dotknąć tych przedmiotów, no i przekonać się nie tylko poprzez przewodnika, ale poprzez no, swoją pracę, jak, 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 czy to są łatwe, trudne zajęcia, ile wymagają czasu, jakiej koordynacji. Tego trzeba po prostu spróbować, wtedy jest to łatwiejsze do zrozumienia. Ale też i elementem jest zabawa.
Uczestnicy warsztatów mieli szansę na wcielenie się w dawnych młynarzy. Swoich sił próbowali na pierwszych prostych narzędziach, które służyły do mielenia mąki.
Pierwsze żarno nieckowe pochodzi z wykopalisk od nas. Jest żarnem, które było wykorzystywane i które w, w, w wykopaliskach archeologicznych zostało znalezione i oczywiście może być wykorzystane. Nie ma żadnych obaw, że zostanie zniszczone, czy że komuś się coś stanie, a jest atrakcyjne właśnie przez to, że rzeczywiście na czymś takim kiedyś to zboże było mielone. Drugie żarno jest żarnem obrotowym, czyli już zdecydowanie bardziej współczesnym. Nawet jeszcze po drugiej wojnie światowej z rzadka było wykorzystywane. I już wykonane z nieco innego materiału, bo z piaskowca i też inna technika, no i na pewno o wiele bardziej efektywne.
Następnie był czas na zwiedzanie wiatraka i sprawdzenie, co ciekawego kryje się w jego drewnianym wnętrzu. Dzieci poznały kolejne etapy mielenia od ziarenka do mąki, a następnie wzięły udział w warsztatach plastycznych, w trakcie których pokolorowały ilustracje młyna.
Mnie bardzo się podobało. Y, Tutaj y, robi, y, zwiedzaliśmy y, środek wiatraku. Też mi się to bardzo wszystko podobało, ponieważ ten wiatrak stoi na takim wielkim, dużym y, pniu, a się wydaje, że na, y, ż- i tam nie ma Y, I tylko na tym pniu on stoi i takie to jest trochę dziwne, że taki duży wiatrak y, stoi ty- tylko na takim pniu i też się troszeczkę zdziwiłam. Y, Bardzo mi się podobały tutaj te zajęcia, ciekawe pani bardzo opowiadała. Y, Jeszcze tutaj robiliśmy, y, tutaj tak, y, z, y, tak trochę mieliliśmy te ziarna na takich różnych maszynach ręcznych. Y, I właśnie myślę, że takie wiatraki zabytkowe to się przyda, przy, no są potrzebne, żeby ludzie mogli y, tutaj tak y, zobaczyć, jak kiedyś ludzie y, pracowali, y, a nie teraz jak teraz idziemy do sklepu i już mamy gotową mąkę.
Wrażenia były z góry świetne. Mo- możemy, moglibyśmy zobaczyć, mogliśmy zobaczyć, jak ym, ludzie robili mąkę sprzed paru, paru dawnych lat. I no, wrażenia były świetne, z góry też było świetne i po prostu bardzo mi się podobało.
Mi się podobało, jak zwiedzaliśmy wiatrak i jak rysowaliśmy, jak tuczyliśmy e, ziarna. No i do góry jak pan przyciągał taką linę, e, znaczy pani linę taką e, ciągnęła.
Kolejne warsztaty odbędą się w Muzeum Ziemi Wieluńskiej, gdzie dzieci sporo dowiedzą się o życiu żubra w puszczy. Z pewnością tego typu wycieczki, tak jak ta do Kocilewa, dają możliwość poznania dzieciom historii naszego regionu, podanej zresztą w bardzo ciekawy i przystępny sposób. Ale dzieci na spółdzielczych wakacjach doskonale bawią się również na miejscu, czyli w siedzibie Spółdzielczego Domu Kultury. Ostatnio śpiewały tam piosenki.
Lubiła róże i śpiewała jazz. Wiecznie nie w swojej skórze, pytała, jak to jest. Zanurzona w marzeniach, gdy wkładała gest. Mówili tak w telewizji, trzeba jakieś mieć. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, uuu, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat. Nie przyszła, a o ósmej miała być.
Widzę na Insta kawkę woli sama pić, ale ze mnie dzban teraz szansę ma. Inny kolor, inny kolor. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś. Na mej głowie czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też. Ja łagodnie uśmiechnięta. O, hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta. I znów ten typ, on szepcze pronto, pronto, musisz iść, a brak mi sił. Ten szampan coś za łatwo wchodził mi. Czy na pożegnanie znajdę jeszcze czas? Spojrzę się ostatni raz. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś dopisuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. O co mu chodzi?